W Żabce trafiłem na taki oto wynalazek. O co w tym chodzi? Na etykiecie twierdzą, że to jest napój owocowy z zawartością soku i tam jest 20%, no i tu jest arbuz, tu jest winogron, a tu jest miodowy melon. Tutaj z przodu, co mnie też ciekawi, jest Milks, więc Milki, w sumie, a nie Milks. I tu można zadać sobie pytanie, o co chodzi z tą mlecznością i jak ona będzie ograna. Wiadomo, całość jest inspirowana atomówkami, bójka, bajka, brawurka, wiadomo. No, tutaj taki dość rozpoznawalny motyw. Oczywiście to jest jedna z tych historii, w których nie mam pojęcia, co te bohaterki mają wspólnego z tymi smakami, ale dobra, pomijam. Też widać tu, że każdy z tych napoi ma swój kolor, nawiązujący do danej bohaterki, więc w sumie to wypada spoko. Ja też nie będę ukrywać, że jeżeli chodzi o smak arbuza, to mam duże obawy, bo z reguły wypada bardzo słabo. Podobnie z melonem. Ciekawi mnie, jak zostanie ograny ten winogron. Więc tutaj no, taka ciekawostka się pojawiła. To jest od marki, która już wrzuca towary do Biedronki, do Żabki, więc jakby to nie jest ich pierwszy strzał, jeżeli chodzi o produkty. Dlatego nie ma chyba innej opcji, lepszej opcji niż otwarcie i spróbowanie. Zacznijmy od smaku, który w sumie najbardziej mnie ciekawi, czyli jak to winogronko. Może poczepę tym. Dobra, nie rozlałem, jest pierwszy sukces. To jest zapach i podejrzewam też smak, fajnie jakby był smak. To jest zapach takiego dzikiego winogrona, tak bym to określił. Takiego winnego, dzikiego winogrona, dość taki przyjemny, więc tu dobra, najzwyczajniej w świecie. No taki soczek o smaku tego winogrona, to faktycznie ten smak winogrona jest wyczuwalny. Nie wiem, czy to zrewolucjonizuje moje życie, ale nie jest najgorsze i jakby ten smak winogrona wypada dobrze. <clears throat> Też wydaje mi się, że ten smak dzikiego winogrona u nas jakoś nie jest turbo popularny, więc tu też mogę trochę inaczej przez to odbierać, bo to nie jest aż tak oklepany smak. Tutaj swoją drogą też jest, czytając teraz skład, pomijając już tam winogrono białe typu muskat i tak dalej, jest odtłuszczone mleko w proszku i w sumie za bardzo nie wiem, jaką funkcję pełni to odtłuszczone mleko w proszku, pomijając już taką jakby zawiesinową kolor, tak bym to określił, że jest takie mętne, ale co to mleko ma zmieniać, to za bardzo nie wiem.
I też w tym wypadku nie czuję żadnego takiego mlecznego gdzieś tam twistu w tym wszystkim, więc wydaje mi się, że mleko jest jedną z tych historii z cyklu fajnie wygląda, że jest w składzie. Ale to nie jest najgorsze takie do spróbowania, tego też nie ma dużo, więc można spróbować. Przejdźmy do smaków, które mogą mniej mnie satysfakcjonować, tak bym określił. No taki... Zdarzało mi się jeść melona, który był dobry, tak bym to określił, ale z reguły w produktach spożywczych ten melon jest taki jakby mydlany, perfumowany, nie do końca mi ten zapach odpowiada i tutaj szczerze mówiąc jest właśnie taki zapach melona, więc to pozytywnie mnie nie nastraja. Tutaj jest taki, kurwa, rozlałem z tego, kurwa mać. Jest taki, nazwijmy to, posmak mleczny i on pojawia się od samego początku i tak jakby to jest pierwszy smak, który się czuje. Potem jest taki dla mnie chemiczny smak melona i muszę powiedzieć, że tak średnio mi to picie odpowiada. I tu już nawet nie chodzi o ten mleczny początek, tylko raczej o ten smak melona, który uważam, że tu jest jakby słaby. W ogóle nie pamiętam, czy kiedykolwiek piłem coś, co miało smak albo jadłem coś, co miało, a nie było melonem, coś, co miało smak melona i mi smakowało, nie wiem, albo po prostu mam jakąś awersję do melona najzwyczajniej w świecie, to nie, zdecydowanie nie mój klimat, ale przynajmniej plus jest taki, że czuć to mleko, czy plus jak plus, po prostu jest je czuć. Kurwa. Dobra, no i teraz ostatni, czyli arbuz. Też taka rzecz, która bardzo często jest psuta, więc... Kurwa. Dobra, jakby spotykałem na swojej drodze różne zapachy i smaki arbuza. Były lepsze, chemiczne, mniej lub bardziej. Po prostu niczym już nie czuć. Dobra, spróbujmy, ale... Tu już nie wala tym mlekiem na początku, tylko w tym zielonym wala mlekiem. Ale ten smak arbuza jest naprawdę taki dziwny, taki... Chyba najistotniejszy zarzut, jaki mogę postawić, to przede wszystkim to, że to nie jest ani intensywny smak, ani gdzieś tam nawet bardzo chemiczny smak, tylko to jest taki bardzo przytłumiony smak arbuza, który szczerze mówiąc w tym wypadku za bardzo nie wiem, Jak on by miał smakować? Ja chyba z arbuzem i zresztą jak i z melonem mam problem. Te rzeczy z reguły mi nie odpowiadają. Nie licząc, Red Bull zrobił dobry arbuzowy Energola, tak swoją drogą. Ale jeżeli chodzi o to, to naprawdę jest to dla mnie dziwny smak i raczej tego bym nie chciał dopijać. Ten jakby motyw winogronowy jeszcze do wypicia, zapewne do tego bym nigdy nie wrócił, ale to nie będą jakieś męczarnie. Jeżeli chodzi o tego melona i tego arbuza, to ten smak jest naprawdę taki dziwny. Jakby niby czuć arbuza, wiadomo, takiego chemicznego, taki, to nie jest jakiś intensywny smak, nie jest też takim, może trochę jest mdłym smakiem arbuza. Trudno mi nawet opisać ten smak arbuza, ponieważ jest taki bardzo specyficzny. I przede wszystkim jest chyba takim smakiem, który gdzieś tam, jak dla mnie, mimo wszystko, gdy zestawię to na przykład ze smakiem arbuza, to ewidentnie czuję, że ten napój smakuje takim do bólu okrutnie chemicznym arbuzem, a nie gdzieś tam prawdziwym owocem. No plus ten smak nie odpowiada mi, szczerze mówiąc, arbuz i melon wydaje mi się są zbędne i to jest dla mnie syf. Jedyną dobrą opcją jest ten winogron.